Kręciłem troszeczkę bardziej e, do dziobu. Lubiącym się, ale on pewnie poleciał na, na lotnisko.
Pewnie tak.
Nie wiem, czy kontaktu nie widzę.
Paliwo mi się skończyło, kurde.
E,
Wracam na lotnisko, bo też mam rezerwę.
A w lewym skręcie jesteś?
Tak?
Okej, cię widzę.
Potwierdzam.
No to ja za tobą lecę. O, y, masz ten na ko- spitę masz tutaj. Uważaj. Spróbuję go zdjąć. Dostał, dymi się, widzisz go? Puścił ci.
widzę, widzę dymek.
Dobra,
A
No, no.
padłem.
to w ogóle pelotka, co tu strzela przy tym trzecim dymie, to jest y, przeciwnika pelotka, od razu mówię, nie?
Znaczy to, to jest bitwa pancerna, te kontakty, one się tam wymieszu- wymieszają, nie?
No, no, no.
O, tak, tak, one te...
Przepchały się. Dobra, jest zmyła. Ja będę lądował na tym, na polanie chyba.
Ktoś na dymiącego wchodzi? Może?
Tak, no próbuję go dorwać, nie?
Dobra, to ja idę w górę, spróbuję go wyciągnąć.
Chodzę na niego. Ale czy go złapię, to nie wiem. Idzie do góry.
No, jak, jak, tak, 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 bo ja go wyciągam w górę, jestem przed nim.
Aha.
No wiem, wylądować koło czołgu przeciwnika.
Strzela do mnie. Strzela do mnie. Jakby się zbliżał, to daj znać, bo mam trochę uszkodzone.
Tak. Uciekł, uciekł mi.
Okej, ale odpuścił mnie, dzięki, dobra.
Chodzi do dołu.
Dobra, widzę, spróbuję go zaatakować jeszcze. A trafiłeś?
Nie wiem.
Strzela, strzela.
Nie, strzela, strzela do mnie.
Dobra, ja na niego schodzę.
Dobra. Ja odchodzę po prostej.
Tam ktoś jeszcze jest. Mustang. Przydałaby się pomóc, jak ktoś jest w pobliżu.
Ja startuję.
Blisko...
Dwa, jeden, jeden, jeden coś tu goni mnie. Dobra, ja...
Blisko dymu, blisko dymu.
Tak, tak, tak. Odbijam w stronę lotniska.
Odbijaj, to masz Mustanga za sobą. Ja spróbuję zdjąć... Yy... No, ktoś zalagował strasznie.
Tu mogłem być ja, bo ja się respawnowałem teraz.
Okej.
Nie widzę niczego za sobą. A uciekłem mu.
Okay. Yy...
Komiku, startujesz, nie? Teraz.
Nie, leci, leci coś, leci coś.
Tak, tak.
Dymiący speed w pobliżu trzeciego dymu. No, stracił skrzydło w nurkowaniu. <laughs> Dobra, to jest właśnie wiada Spita.